Fitbit słynie z ciekawych smartwatchy, choć na nowości trochę musieliśmy ostatnio poczekać. W moich rękach jest Sense dwa, które ostatnio otrzymał istotne aktualizacje. Nie jestem wielkim fanem smartwatchy przez to, że są duże, ale muszę przyznać, że Sense dwa naprawdę dobrze leży na nadgarstku. Często smartwatche są wielkie, grube i ciążą na nadgarstku, czego absolutnie nie można powiedzieć o Sense dwa. Ma szerokość czterdzieści milimetrów, czyli jest to średni rozmiar, a dla ludzi o małych nadgarstkach, czyli takich jak mój, nie wydaje się olbrzymi. To jest też jedna, jedyna wielkość tego zegarka, w innych wersjach nie występuje. Do tego jest on naprawdę lekki, bo waży zaledwie trzydzieści siedem gramów i był to pierwszy smartwatch, z którym faktycznie bez problemu mogłem spać, bo nie ciążył mi na nadgarstku i po prostu o nim zapominałem. Paski są montowane na system wpinania w kopertę i jest to znacznie wygodniejsze niż teleskopy. Wystarczy nacisnąć przycisk i wymiana paska staje się super łatwa i przyjemna. Sam pasek jest również bardzo wygodny, aczkolwiek zauważam, że lubi się brudzić, co widzę na swoim błękitnym egzemplarzu. System zapinania jest wygodny, tutaj nic złego się nie dzieje. Nowością w tej generacji jest fizyczny przycisk na kopercie, za pomocą którego cofamy się do głównego ekranu bądź też wywołujemy spis wszystkich aplikacji oraz tych ostatnio otwartych. Nietypowa zagrywka Fitbita znalazła miejsce w kontekście ekranu. Otacza go taka jaśniejsza, niepełna ramka. Na początku myślałem, że to może jakaś folia, ale to po prostu taki design. Ekran to AMOLED dobrze wyciemniony, także idealnie zlewa się z ramką, która, jak zobaczycie przy jasnych treściach, jest dosyć spora. Interfejs jednak bazuje na czerniach, więc to wszystko się scala w jedną spójną całość. Jasność maksymalna ekranu jest bardzo dobra, jasność też odpowiednio pracuje, także czytelność jest taka, jaka być powinna. Tarcze na zegarku wybieramy z poziomu aplikacji, do której jeszcze dojdę. Jest ich dużo do wyboru, niektóre są konfigurowalne, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Jest tutaj oczywiście pełny Always on Display. To czas na system. Jest on płaski, trudno się w nim pogubić. Animacje nie są idealne i czasami można dostrzec jakieś braki w płynności. Na pulpitach macie opcję śledzenia pogody, swojej aktywności fizycznej, liczby kroków, tętna z wykresem czy snu. Oczywiście te pulpity możecie sobie wyedytować. Od dołu są wysuwane powiadomienia, z którymi początkowo miałem problem, bo żeby się wyświetlały, trzeba było nadać aplikacji Fitbit priorytet w opcjach oszczędzania energii na smartfonie, żeby apka nie była wyłączana. Pod kątem sensorów to jest pomiar tętna i natlenienie krwi dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jest też wbudowany G P S czy E K G z monitorowaniem migotania przedsionków. Fitbit ma chyba najbardziej rozbudowany pomiar stresu i nawet specjalny sensor C E D A. A zegarek, gdy wykryje, że coś się z nami dzieje, to prosi nas o opinię na temat naszego samopoczucia. Możecie nawet mierzyć sesje medytacyjne. O aktywnościach sportowych już nawet nie wspominam. Jest ich dużo, a wszystkie wyniki możecie obserwować z poziomu aplikacji. Na powiadomienia możemy odpowiadać, dyktując głosowo tekst, co jest godne odnotowania.
To, czego absolutnie zrozumieć nie mogę, to fakt, że niektóre funkcje zaszyte są tylko w trybie premium, za który możemy, ale oczywiście nie musimy, zapłacić pięćdziesiąt siedem złotych miesięcznie. Na przykład dokładne profile snu, pulpit metryk zdrowotnych czy analiza zarządzania stresem. Przy tej cenie zegarka takie rzeczy zdecydowanie powinny być w cenie. Z drugiej strony Fitbit jest mistrzem w angażowaniu nas do aktywności fizycznej i domykania tych wszystkich kółek dziennych. Sam niejednokrotnie robiłem dodatkowe przechadzki, na przykład po schodach, żeby zrobić dzienny plan. Poza tym jest oczywiście przypominajka o regularnym wstawaniu z pozycji siedzącej. W różnych testach możecie wyczytać o wielu brakach tego zegarka, ale ja testując go teraz, już kilka z nich mogę odhaczyć, bo pojawiły się wraz z aktualizacją. Mowa między innymi o płatnościach Google'owych przy pomocy portfela Google. To już działa. Niestety na takie aplikacje jak Spotify, Google Maps czy Asystent Google musimy dalej czekać. W przypadku asystenta nie ma aż takiego płaczu, bo działa na Sense dwa Alexa. Dość to dziwne, biorąc pod uwagę, kto jest właścicielem Fitbita. Jeszcze dziwniejsze jest to, że dla poprzedniej wersji Sense jest dostępne wiele, wiele aplikacji do zainstalowania, natomiast Sense dwa nie ma na razie tylu opcji, a liczbę dodatkowych aplikacji można policzyć na palcach dwóch dłoni. To nie powinno tak wyglądać. Domniemuję, że z czasem to się zmieni i na flagowy zegarek również te apki będą dostępne, ale to powinno być od razu przygotowane dla użytkownika po wyjęciu z pudełka. Zatem obecnie z doinstalowywaniem dodatkowych aplikacji jest słabo, ale to nie jest tak, jak większość pisze, że nie da się w ogóle i jest to zamknięty system. Innym brakiem, który wyeliminowała aktualizacja, to prowadzenie rozmów przez zegarek, czyli odbieranie połączeń. Nie możemy ich obecnie inicjować z poziomu zegarka. Tego szkoda. Podobnie jak braku narzędzi sterowania muzyką z poziomu zegarka. Aplikacja na smartfon jest prosta i trochę dziwię się, że tej sekcji z aplikacjami do pobrania nie mamy bezpośrednio w jakimś dedykowanym oknie. Poza tym mamy wszystko pod ręką, trudno się tutaj zgubić. Możecie sprawdzić odczyty wszystkich sensorów w odpowiednich zakładkach typu wykres snu, tętna czy aktywności fizycznej. To czas powiedzieć słów kilka o baterii. Akumulator ma dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin, a producent deklaruje sześć dni pracy na jednym ładowaniu. Mając włączony Always on Display osiągałem wyniki około trzech dni pracy. Bez tej funkcji to okolice pięciu dni. Oczywiście dla takich urządzeń można spodziewać się nieco więcej, ale dla mnie i tak jest to wystarczające. Ładowanie następuje przez specjalną magnetyczną przystawkę, ale nie mylcie tego z ładowaniem indukcyjnym, bo tego tutaj nie ma. Proces uzupełnienia energii trwa około godzinę i czterdzieści pięć minut. Na koniec przychodzi mi taka konkluzja do głowy, że dziwnym posunięciem jest stopniowe dodawanie kolejnych funkcji do zegarka. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest bardzo dobrze, biorąc pod uwagę możliwości tego zegarka, jest poprawnie. Mam nadzieję, że dalej system będzie otwierany na kolejne aplikacje, to na pewno mocno pomoże temu zegarkowi. Wiele rzeczy jesteśmy w stanie dodać za pomocą software'u, zatem trzymam kciuki, aby Fitbit dodawał kolejne aplikacje, a jednocześnie, żeby cena spadała, bo zaczynamy z wysokiego poziomu. To wszystko z mojej strony, dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.